Jedna z trudniejszych podpowiedzi zawartych w Ewangelii to zło dobrem zwyciężaj. Kojarzy się z tym postać naszego polskiego kapłana, męczennika, księdza Jerzego Popiełuszki, błogosławionego. On również te słowa powtarzał. Czy w życiu księdza Jerzego te słowa sprawdziły się? Jeśli chodzi o wymiar postawy księdza Jerzego, to oczywiście tak, bo zło, niegodziwość, zakłamanie, przemoc, która dotykała i wszystko to, co dotykało i miało niszczyć go w czasie życia, nie wywoływało w nim agresji, ale właśnie dobro, modlitwa, miłość, przypominanie Bożej prawdy, Bożej miłości, zachęta do wiary i do właśnie trwania w dobro. Z ludzkiego punktu widzenia zło pokonało księdza Jerzego, bo został w bardzo brutalny sposób zamordowany. Okazuje się, że oprawcy nawet posunęli się do tego, że miał wycięty język i oko jedno uszkodzone, zniszczone, straszliwie skatowany był. Katowanie było jeszcze przed utopieniem w falach Wisły we Włocławku. Pozornie przegrał, ale czy to rzeczywiście była przegrana? Czy to jest przegrana? Czy ktoś dziś pamięta i kojarzy oprawców, którzy znęcali się z nim, kiedy był jeszcze w Bartoszycach, w jednostce wojskowej, gdzie kleryków dręczono na różne sposoby, żeby zniechęcić ich do kapłaństwa, do wiary? Czy ktoś pamięta tamtych oprawców, wzoruje się na nich? Czy są kimś ważnym w naszym życiu? Nie. Przetrwała za to wiedza o tym, jak mężnie znosił te szykany Jerzy i że mimo tego wszystkiego, a może właśnie też wzmocniony przez te straszliwe doświadczenia, został kapłanem i to kapłanem wielkiego formatu. Czy jest dla nas znaczące dzisiaj życie tych i wzór tych, którzy w straszliwy sposób katowali, dręczyli księdza, najpierw szarpiąc i podburzając opinię publiczną przeciwko niemu, a potem już bezpośrednio zadając mu Straszliwe tortury, straszliwe cierpienie i uśmiercając go. Nie. Ale wielkie dobro tego kapłana. Tysiące, tysiące, tysiące ludzi, których to serca przylgnęły do jego dobrego kapłańskiego dzieła. Te wielkie rzesze, które stawiły się na pogrzebie księdza Jerzego i te rzesze, które wciąż pielgrzymkują i trafiają i modlą się przy jego grobie. Zło dobrem zwyciężaj. Łatwe? Nie jest to łatwe. Nie jest to łatwe i nawet w naszym codziennym życiu, w zmaganiu się z trudnymi ludźmi, trudnymi znajomymi, z trudnymi osobami w rodzinie, z naszymi własnymi wewnętrznymi trudnościami, bo przecież każdy z nas szamocze się z porywami swoimi własnymi wewnętrznymi. To jednak patrząc z perspektywy czasu, to co jest dobrym przełomem, idzie w dobrą stronę, to właśnie z dobra wypływa, z miłości, z zaufania do Pana Boga, a nie z wybuchów wściekłości, agresji i przemocy. Modlitwa łaski za wstawiennictwem błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Boże nieskończenie dobry, który obdarzyłeś błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszkę łaską wierności kapłańskiemu powołaniu, aż do męczeńskiej śmierci, prosimy Cię, słowami papieża Jana Pawła II, aby z tej śmierci wyrosło dobro, tak jak z krzyża zmartwychwstanie. Miłosierny Boże, udziel mi za wstawiennictwem błogosławionego księdza Jerzego tej łaski, o którą Cię gorąco proszę. Niech ofiara życia księdza Jerzego, jego wstawiennictwo u Ciebie przyczynia się do wzrostu chrześcijańskiej wiary, jedności i pokoju na świecie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, męczennik za wiarę i ojczyznę. 1947-1984. Beatyfikacja 6 czerwca roku 2010. Zło dobrem zwyciężaj. Tego się trzymaj.